Nicole ma jednego burgera, ale jakiego apetycznego, a Britney ma ich aż 10. Wow, a Julie ma ich ze 100. Ekstra. Spróbujmy ich szybko. Zacznijmy od Nicole. Z chęcią. Akurat bardzo zgłodniałam. Wow, jakie to jest pyszne. Ech, szkoda, że jest tylko jeden burger. Britney, teraz ty. Jeszcze nigdy nie jadłam takich ogromnych burgerów. O, jakie to pyszne. Dziewczyny, mam czystą buzię? Britney, w twoim stylu. Teraz czas na moje 100 burgerów. Jestem bardzo głodna, więc zjem je z łatwością, ale na początek zbuduję wysoką burgerową wieżę. Widziałyście, jak fajnie mi to wyszło? O nie, zaraz się zawali. A ja też! Julie, nic ci nie jest? Tak, wszystko ze mną w porządku. Zeszła mała lawina burgerów, ale ja jestem cała. Te burgery naprawdę są takie pyszne. Nicole dostała jedno jajko, Julie ma 10, a Britney ma aż 100 jaj. Ciekawe, co będziecie z nimi robić. Zacznijmy od Nicole. Dlaczego od razu ja? Dobra, nic na to nie poradzę. Będę musiała to zjeść. O nie, to jest okropne. Surowe jajko jest bardzo niesmaczne. Smażone jest o wiele lepsze. Ale mimo wszystko dałam radę. Teraz moja kolej. Wpadłam na pewien pomysł. Mogę rozbić wszystkie te jajka naraz za pomocą katany. To będzie niesamowite. Podrzucam jajka, wyciągam katanę, nastawiamy się na mocne uderzenie i... A ja! A teraz łapiemy. O rany! To było niesamowite! Dziękuję. A teraz wypiję te jajka przez słomkę. Nigdy jeszcze nie próbowałam pić surowego jajka i wiem czemu. To paskudne. Rzeczywiście jajka są pyszne tylko jak są smażone. Brrr. Britney, teraz ty. Jak ja mam ogarnąć taką górę? Okej, spróbuję zacząć od jednego jajka. Britney, nie! Tylko nie od tego! Ojej! Jajeczna piramida zaraz runie! Nie! Tylko nie na mnie! A, to straszne! Britney, jak się masz? To okropne! Jestem cała w jajkach! Chociaż to nawet śmieszne. Patrzcie, jakiego mam fajnego pączka. A ja mam ich 10. A ja mam całą górę ze 100 pączków. Co za fart! Tak, tak, zaczynamy ode mnie i już nawet wymyśliłam, jak zjem mojego pączka. Będę go jadła jak prawdziwa dama. Za pomocą noża i widelca. To będzie super! Pełne wdzięku i równie smaczne jak rękami. To jest niesamowite. Dziewczyny, nawet nie śmiejcie mnie pospieszać. Mam tylko jednego pączka i chcę się nim w pełni nacieszyć. Jaki on jest smakowity. A ta polewa. Coś pięknego.
Skończyłam. Julie, teraz ty. Nareszcie. Nie jadłam pączków od tak dawna, że chcę ich jak najszybciej spróbować. Wow, jakie pyszne! O tak, i czemu ja nie jadłam tak dużo pączków naraz? To jest 10 razy smaczniejsze. A z tego ulepię taką kulkę i zjem. Niam, najadłam się. Nicole, kontynuuj. Dobrze. Od której strony by zacząć? Wiem. Ułożę wszystkie pączki w wieżyczkę. To będzie coś niesamowitego. O rany, żeby kontynuować, przyda mi się drabina. Wychodzi mi prawdziwy pączkowy wieżowiec. Myślisz o tym, co ja? No. I na koniec ostatni. Nie, nie, nie. Co z moją górą pączków? O nie, zaraz się przewrócę. Co z tobą? Nic mi nie jest, ale nie róbcie tego więcej. Czerwona papryczka, to straszne. Nie zazdroszczę, Nicole ma ich 10, a Julie aż 100. Dziewczyny, trzymajcie ją, bo zaraz się przewróci. Julie, dojdź do siebie, a my zaczniemy od Britney. Ona ma najwięcej szczęścia ze wszystkich. Naprawdę muszę zacząć pierwsza. Ta czerwona papryczka wygląda tak przerażająco. Ugryzę mały kawałek. O nie, jakie to ostre! Ach, to wszystko. Kto następny?
What?
Kto? No właśnie, kto będzie następny? O nie, ja? To straszne, jeśli Britney zareagowała tak na jedną papryczkę. To co się stanie, jeśli ja zjem 10? O rany, mamusiu! Dziewczyny, czuję, że wszystko się we mnie gotuje. Jeszcze troszkę i ogień wydostanie się na zewnątrz. Uff, chyba przeszło. Dzięki, Julie. Teraz twoja kolej. Nie, proszę! My zjadłyśmy, więc i ty musisz. Boję się. Wezmę wszystko naraz, żeby jak najszybciej z tym skończyć. O nie! Już czuję, że w środku mam pożar. O rany, pomóżcie mi! Jest mi bardzo gorąco! To straszne! Padnij! Biedna Julie, trzeba jej jakoś pomóc. O, Nicole, nie wiedziałam, że jesteś strażaczką. Likwidacja pożarów to moja druga praca. Trzymaj się, Julie, zaraz będzie lepiej. Gotowe. Ogień ode mnie daleko nie ucieknie. Dzięki, Nicole. Nicole ma jednego chipsa Pringles, Julie ma całe opakowanie, a Britney dostała całą ścianę z chipsów Pringles. Super! Zaczniemy od Nicole, bo ma najmniej ze wszystkich. To nie jest nawet chips, a jakiś okruch. Chwileczkę. Jestem teraz naukowcem. Przy użyciu lupy i pensety bez problemu mogę chwycić mojego malutkiego chipeska.
Wspaniale. Udało się. A teraz spróbujmy. Ech, pod lupą wydawało się to większe i bardziej apetyczne. Ale mimo wszystko to jest bardzo smaczne. Julie, teraz ty. Z chęcią! Ej, a czemu to opakowanie się nie otwiera? No dalej! Przestańcie się śmiać. Znam jeden sposób, dzięki któremu na pewno otworzę opakowanie. Gotowe. Piła mi pomogła. A teraz podrzucam opakowanie i łapię wszystkie chipsy buzią. Niesamowite. No i co, dziewczyny? Podoba wam się taka sztuczka? Aj! Zapomniałam o opakowaniu. Jaka ona jest śmieszna! Niech Julie sobie odpocznie, a ja zajmę się swoimi chipsami. Mam niesamowite szczęście, tu jest tak dużo różnych smaków. Chcę spróbować ich wszystkich. Ale super! Dziewczyny, ze mną wszystko... Oj, chyba jeszcze sobie odpocznę. O tak, uwielbiam chipsy. Chcę je zjeść wszystkie. Britney, przestań rzucać opakowaniami. Aj, dobra, założę kask. Tak będzie bezpieczniej. Julie, uważaj na opakowania. Ojej, biedactwo, też by jej się kask przydał. Mam tego dosyć, nie zniosę tego dłużej. Trzeba zniszczyć tę ścianę z chipsów. O nie! Super to wymyśliłaś, przybij piąteczkę. Dziewczyny, chipsy mnie zasypały. Jakie apetyczne żelkowe oko. A Britney ma ich aż 10. A ile ma Julie? Tak, 100 żelkowych oczu, rewelka. Mogę zacząć? Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Jakie słodkie! Zaraz ocenimy smak. Wow, pyszne! A w środku jest taki smaczny żel. Palce lizać. A teraz ja. Ej! Nie, teraz moja kolej. Założę wszystkie żelkowe oczy na palce i zjem. Och, jak to fajnie wygląda! Britney, przypominasz chomika. O tak, co za wyżerka. Dlaczego nikt wcześniej nie powiedział, że żelkowe oczy są takie pyszne? Skończyłam. Oj, zakrztusiłam się. Dziewczyny, pomóżcie mi! Dzięki, Julie, uratowałaś mnie. Od razu mi lepiej. Ale chcę jeszcze. No na pewno, to wszystko jest moje i nie mam zamiaru się z nikim dzielić. O tak, ale to jest dobre szaleństwo. Tak się cieszę, że dostałam taką ogromną porcję. Miam, miam, miam. Stój, Nicole. Nie pozwoliłam nikomu jeść moich żelkowych oczu. Muszę szybko napchać nimi buzię, zanim dziewczyny mi je podkradną.
O tak, co za uczta. Zostały mi dwa ostatnie żelkowe oczy. Myślicie, że to dla was? Oczywiście, że nie. To jest tylko dla mnie. Zjadłam. Ojej, co się dzieje? Na mojej buzi pojawiły się dodatkowe oczy. Trzeba było się podzielić. Wow, jaki ogromny stos popytów! Dziwne, wydaje mi się, że mój jest zepsuty. Nie mogę nic nacisnąć. I co masz zamiar zrobić? Przestań to wąchać, nie wolno tego jeść. Mylisz się, mój popyt jest zrobiony z żelków i jest naprawdę dobry. Wow, to jest dopiero szczęście. Kurczę, niewiele już zostało. Szybko się z tym uporałam. Co tak patrzycie, teraz wy? Może moje popyty też są z żelków? Chyba nie są zbyt twarde. To czekolada! Mam nawet więcej szczęścia niż się spodziewałam. Moja ulubiona biała czekolada z cukierkami w środku. Żałuję, że nie mogę tego skosztować. Masz rację, Phoebe. Nie zamierzam się dzielić. Mia, jesteś cała brudna. Wielkie mi rzeczy. Mogę to szybko naprawić. I po wszystkim. Prawie czysto.
Okay.
Zostałem tylko ja. I to jest świetna wiadomość. Ciekawe, z czego są moje popyty. Nie wygląda to ani na czekoladę, ani na żelki. Są prawdziwe! Jak fajnie! Można się nimi pobawić. Boże, jakie to jest kojące. Zdecydowanie to mi się teraz przyda. Wow, chipsy! To wspaniała wiadomość, ale dlaczego każdy z nas ma tylko jedno opakowanie? Nie wiem. Myślę, że mimo wszystko trzeba spróbować. I co tam masz, Phoebe? Jeszcze tego nie rozumiem.
Oh no!
Chips spadł ci prosto w oko, to takie zabawne. Nie widzę w tym nic zabawnego. Myślałam, że opakowanie jest puste. Dobrze, że chociaż coś przekąsiłam. No i po wszystkim.
Okay.
Dobra, czas sprawdzić, co ja mam. Mam nadzieję, że to będzie większa porcja. Nie wierzę! Ta puszka nie ma dna! I nie ma w niej też chipsów. Spójrz na stół. A, tutaj są, jak mogłem to przegapić. Myślę, że jest ich stuzin. To zdecydowanie lepsze niż jeden chips. Gratulacje! Co z tobą? Musiałem się nawdychać przypraw. Bardzo chce mi się kichać. O, chyba jest lepiej. Przyszedł czas, żeby coś zjeść. Znowu się zaczyna. Zdmuchnąłeś wszystkie chipsy. Kurczę. Mia, nie popełniaj tych samych błędów, co ja. Zaufaj mi, wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Wow, jak dużo chipsów! Wręcz się nie kończą. Jest ich chyba ze 100. Nie masz nic przeciwko temu, żebym spróbował? Oczywiście, że mam. Nie zbliżaj się do mojego jedzenia. Poradzę sobie bez twojej pomocy.
To niewiarygodne! Jak ty to wszystko w sobie zmieściłaś? Nie takie rzeczy potrafię. Chyba ktoś tu się krztusi. Trzeba uratować Miję. Chwileczkę, już pędzę z pomocą. Proszę. Bardzo dziękuję, Denny. Jesteś prawdziwym przyjacielem. Co z tą kolą? Wystrzeliła we wszystkie strony. To jakiś koszmar. Jestem cała mokra. Nie wiem, jak to się stało. Jak dużo KitKatów! Nie powiedziałabym, że jest ich dużo. Mam zaledwie 10 sztuk. A Phoebe ma tylko jednego. Peszek. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy ze wszystkich. Ostrożniej, nie musisz rzucać we mnie opakowaniami. Jaka gruba warstwa czekolady, fantastycznie! Uwielbiam ten wafelek w środku. Obrzuciłaś nas okruchami. Przepraszam, to było przypadkowo. Zapamiętamy ci to. Teraz Mia musi zająć się swoimi batonikami. Myślę, że to świetny pomysł. Jak zręcznie i szybko pozbyłaś się opakowań, super! Były zupełnie niepotrzebne. Interesuje mnie tylko czekolada. Nie potrafię chyba pokroić tego widelcem i nożem. Poradzę sobie bez nich. Co za smak! Jest niewiarygodny. Nie mogę się zatrzymać. To są najlepsze batony na świecie. Gdzie się podziały twoje maniery, Mia? Nie zachowujesz się jak ty. O, jeden batonik upadł. Zabieraj go szybko, nie chciałbym za niego oberwać. Masz rację, Denny. Każdy, kto próbuje zabrać mi jedzenie, powinien obawiać się kary. Denny, opamiętaj się. Masz jeszcze ze 100 czekoladowych batoników do zjedzenia. Phoebe ma rację, zabieraj się za nie. Tego nie da się zrobić od tak. Trzeba mieć specjalne podejście. Postanowiłem zbudować coś niesamowitego, czegoś takiego nigdy wcześniej nie widziałyście. Wygląda rewelacyjnie. Będę potrzebował drabiny, żeby wejść na szczyt. Gotowe. To była ostatnia słodka cegiełka. Nawet nie proście mnie, żebym zszedł. Tu jest naprawdę fajnie. Jak chcesz. To nam pasuje. Wybacz, Denny, ale twój budynek zaraz runie. O nie, co wy zrobiłyście? Tak bardzo się starałem. Nie było innego wyjścia. Zrobiłyśmy to dla czekolady. I niczego nie żałujemy. Było warto. Kiedy jeszcze będziemy miały okazję zjeść takie słodkości? No, a to można wyrzucić. Jestem. Mam nadzieję, że nie tęskniłyście. Kręci mi się w głowie. Dobrze, że mam na sobie kask. Jesteś taki zabawny.
W końcu dostałam największą porcję. 100 gum naraz. A wy ile macie? Denny ma tylko jedną, co za ubaw. Nie wydaje mi się, żeby to było śmieszne. Spójrzcie, w opakowaniu jest więcej niż jedna guma. Świetnie! Mia, przepraszam, nie sądziłem, że cię uderzę. Dobra, zaczynam. Pokażę wam, jak się zjada gumę. Byłoby świetnie, gdybyś nie rzucał wszędzie śmieciami. Jesteś taka wredna. Czemu mnie uderzyłaś? Co ty robisz, Denny? To wygląda dziwnie. Ale jest bardzo wygodne. 2 sekundy i włożyłem wszystkie słodycze do buzi. A teraz spójrzcie, jakie balony potrafię nadmuchać. Wow, powinieneś pracować w cyrku. Mam nadzieję, że to komplement. Jeśli tak, to dziękuję, Mia. Brawo, to było wspaniałe. Teraz przyszła kolej na Mię. Wow, pozbyłaś się wszystkich opakowań jednocześnie. Ekstra! Takie sztuczki mogę zrobić z łatwością. Potrafię też zasysać gumę jak odkurzacz. Wow, jaki duży balon! Chyba najwyższa pora, żeby go przebić. Przepraszam, Mia, ale nie mogę się powstrzymać. Lepiej się schowam. Co ty zrobiłeś, Denny? Nic nie widzę. To pewnie dlatego, że guma jest na całej twojej twarzy. Chyba coś jest ze mną nie tak. Odkleiłaś sobie brwi! To straszne! Muszę je przyczepić z powrotem. Oglądanie tego nie jest zbyt przyjemne. Nie obchodzi mnie to, to twoja wina. Czas, żeby Mia popracowała szczękami. Ostrożnie, Phoebe, bo zniszczysz stół. Trochę źle obliczyłam swoje siły. Bardzo się spieszyłam, żeby zdjąć opakowania. Przepraszam. Czy ty masz gumowe usta? Jak ty tam mieścisz tyle smakołyków? Dajcie spokój, to nic takiego. Phoebe, a ty dokąd? Stój! Trzymam cię! Denny, to nic nie da. Jej balon jest za duży. Musimy ją uratować. Jest wyjście. Trzeba wystrzelić z procy i przebić balon. To dobry pomysł. Myślę, że dam radę to zrobić. No i co, nie trafiłeś? Daj mi to. Jesteś pewna? A, mój balon pękł! Udało się, ale teraz ona spada. Postaram się ją złapać. No i znowu się nie udało. Przepraszam, starałem się jak mogłem. Dzięki, mimo wszystko. A ja mam całą piramidę. Wow, ale ze mnie szczęściarz. Tina ma tylko jedną. Spójrzcie, to przezabawne. <laughs> Dajcie mi spokój. Tak, mam tylko jedną gumę. I w dodatku jej nie złapałam. Tina, ty to jak zawsze. No dalej, i tak musisz ją zjeść. Czekamy na ciebie. No dobra. Jest całkiem smaczna. Patrzcie na mojego balona. Ups.
Really?
Aha, co za ubaw! Fuj, co ty zrobiłaś, Tina? A, zdejmijcie to ze mnie! Daj, pomogę ci! O nie, wyrwałem ci brew! O rany! Oskar, co ty zrobiłeś? Naprawię to, proszę! Okej. Brew jest na swoim miejscu? Uff, hurra! Ej, ty! Co jest?
What?
Twoja kolej. A, no tak. Uwielbiam gumę balonową. Jestem zdecydowanie lepsza w dmuchaniu balonów niż Tina. Zaraz wam pokażę. Wow, widziałaś to? Nadmuchała wielkiego balona. Ej, Oskar, a może rozwalimy tego balonika, co? Świetny pomysł! Co ty zrobiłeś? Mam teraz brodę z gumy. No i z czego się śmiejecie? Zaraz przeżuję to jeszcze raz. Fuj, to naprawdę obrzydliwe. Gotowe, twoja kolej, Oskar. No ruszaj. No dobra, to zaczynam! Auć, zburzyłem wieżę i teraz boli mnie ręka. Ej, zabierać te ręce, to jest wszystko moje. O, ta guma smakuje całkiem nieźle, nadmucham balona. Patrzcie, fajny, co nie? Jest idealny. Super. Ej, nie dotykajcie go, bo go przebijecie. Lepiej przywiążę go do krzesła. I nawet na niego nie patrzcie. Nadmucham jeszcze więcej balonów. I jeszcze więcej. Co za nudy, Oskar, długo jeszcze? Skończyłem! Cała masa balonów. Ej, co się dzieje? Czy ja lecę? Dziewczyny, pomocy! Wow, żelkowe oczy, uwielbiam je. A ja mam ich całą górę. Aha, Tina, patrz! Julie znowu nie ma szczęścia. Ma tylko jedno żelkowe oko. No i co z tego? Jedno oko też jest fajne. Mogę rozciągnąć przyjemność. W środku jest naprawdę pyszne truskawkowe nadzienie. Super! Palce lizać. Oskar? Twoja kolej. Świetnie, bo jestem taki głodny. Ej, tak właściwie to moja kolej. A no tak, masz rację. Mam średnią porcję, więc poradzę sobie z nią naprawdę szybko. Zobaczcie, co wymyśliłam. Jak wam się podoba mój manikir? Fajny, prawda? Jest też pyszny. Ale czad! Tina ma niezłego farta.
O tak, po prostu kocham żelki. O nie, co z moim gardłem? Nie mogę oddychać. <laughs> O nie, Tina! Czy wszystko w porządku? Wow! Uff, dzięki, Oskar. Zapomnij! Teraz moja kolej, żeby coś przekąsić. Wskakujcie żelki do mojej buzi. Ach, niesamowite! Te żelkowe oczy są takie pyszne. Po prostu nie mogę się oderwać. Ej, przestań! Ale ja też chcę. Tu jest porcja tylko dla jednej osoby. Czyli dla mnie. Wy już zjadłyście swoje porcje, ta jest moja. Prawie skończyłem, zostały mi tylko dwa żelki. No to daj nam proszę po jednym. Szybciutko. Tak, akurat dla nas wystarczy. Nie i jeszcze raz nie. Ach, to było naprawdę pyszne. Czy ja mam oczy na całej twarzy? Aaaa! Wow, to frytki! Jak to? Dlaczego mam tylko jedną frytkę? Nawet średnia porcja to za mało. Wow, to mój szczęśliwy dzień. A, Julie ma znowu jakiegoś okruszka. No bardzo zabawne, naprawdę. Ach, co za zapach. Biedactwo, no zjadaj już! Zjem kiedy i jak będę chciała. O, teraz mam dwie frytki, są takie smaczne. Niesamowite. Oskar, do dzieła, na co czekasz? Mówisz, masz. Zjem sobie moje fryteczki z sosem. Pyszne, co, Julie? Palce lizać. Chyba wiem, jak dać mu nauczkę. Dodam mu ostrego sosu, kiedy nie będzie patrzył. To będzie przezabawne. Ekstra! Niczego nie zauważył. To będzie epickie. Ale to jest pyszne. O rany! Gorąco mi! Jestem cały rozpalony! Aaaa! Chwileczkę! Wiem, co robić. Uratuję cię, tu jest woda. Uff, przeszło mi dzięki, Tina. Nie ma za co. Ej, przestań chlapać, Oskar! Przepraszam, już jest okej. Mam świetny pomysł, jak zjeść moje frytki. Wezmę troszkę keczupu i wyleję go na wierzch, jak fontannę. Właśnie tak. Super, to wygląda mega pysznie. Ech, skończył mi się keczup. Zabierajcie ręce, to wszystko jest moje.
No co za pyszności. Ale z niej chciwuska. Już wiem, założę się, że nie zauważy, jeśli ukradnę jedną fryteczkę. Pyszka. O nie! Frytka utknęła mi w gardle. Czekaj, pomogę ci. No wyłaź w końcu. A, to boli! Daj mi go tu. I cyk. Och, to nie zadziałało. No dobra, zaraz się bardziej przyłożę. Oskar! Czy to była frytka? Czy to była moja frytka? Prawie umarłem. To za karę. Ech, tym razem ja mam jednego pączka. No dobra, spróbujmy. Co? O rany, farciara z ciebie! Zgadza się, mam całą górę pączków. Nareszcie i mnie się poszczęściło. Super, starczy dla nas wszystkich. Ej, spadać stąd, te pączki są moje. Zaczynaj, Tina. No dobra. Mam pomysł. Skoro mam tylko jednego pączka, to zjem go w wyjątkowy sposób, jak w restauracji, z nożem i widelcem. Życzcie mi smacznego, moi drodzy. Jaki pyszny. Czuję się jak z wyższej sfery. Oskar, twoja kolej. No wspaniale, w końcu zjem moje pyszniutkie pączki. O nie, gdzie twoje maniery? Nieważne, najważniejsze, że to mi tak smakuje. Te pączki są boskie. O, zostały jeszcze okruchy. Co za uczta. Fuj, nie mogę na to patrzeć, zachowujesz się jak zwierzę. Skończyłem. O, dokładka. Zapomnij, masz już dość. To są moje. No co za cudowności. Mam świetny pomysł. Zbuduję wysoką wieżę z pączków. To będzie naprawdę coś wyjątkowego. A całość zjem jak burgera. Jak to zmieścisz w ustach? Fajnie to wygląda, co? O nie! Zaraz się z tym przewrócę! Nie! Ups. Co z tobą, Julie? W sumie dopóki nie patrzy, możemy zjeść po pączku. To było coś. Spoko, częstujcie się.